Dzień dobry bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie pójdziemy sobie, akurat jesteśmy na królewskiej imprezie. Akurat nie wiem, czemu wszyscy dużo są w kinie, ale pójdziemy sobie. Mam nadzieję, że wam się film spodoba. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Co ja właśnie słyszę? Nie wiem, ale okej. Akurat my powracamy do Fortnite'a. Powiecie. No to przecież nagrać. Gdzie? Halo, typie? Halo? Co to by za odgłosy? Ja wiem. To chodzi do wielkiego kina. Ale dlaczego? Bo jest właśnie Fortnite 2. Co? A u której się kończy? O 20. O 20, no to dużo czasu. No to dzięki za poradę. Nie ma za co. Zawsze do usług. No to pa. A ja słyszałem coś. Wiecie, co ja słyszałem? Słyszałem, że jakiś Fortnite 2 wleciał i się kończy o 20. A to było chyba 23 lipca? Jakim cudem to się wzięło jakby? Ale no okej. Ej, odgłosy. Ej, to może rzeczywiście. Filunia Fortnite 2. Co? Rzeczywiście weszło! O, ten typ miał rację. On pewnie już był na tym kinie. Pewnie wczoraj. Rany, jaka piękna porada. Nie no, ja muszę tu iść. I muszę to zobaczyć. <gasps> Rzeczywiście! Okej, poglądajmy. On z nożem? Co to jest? Jakie chore! Co? Co to? Aha. Okej. Okej, może ja usiądę na pufie. O, kasa! Jaka piękna, nie? Jak pięknie. Radosna muzyka! Jakie genialne! A on już ma z głowy. I to tyle? Ej, jakiś kluczyk. Co to jest?
Gold Rush Any Steven. Co? Wow! O, fajna pioseneczka. 3 lata później, co? Mały mi się. To kto mi tutaj nie zba. Mam to w nosie, mówię dość. Spadam stąd. Niech się bawią sami. Spadam stąd. Kiedy jest coś między nami, potrzebuję zmienić złota. <gasps> A ja lecę sobie w słońcu, nawet gdzie znajdę cię. Jak szybko to leci, to gorąca złota. Wszyscy pędzą, po co nie wiem, niech im będzie. Mnie wystarczy, że... No, co? A. <coughs> Teraz sobie poczytam. Ona to jest fajne nawet. O, czy przepisasz swoje życie, wciąż uparcie złoto goniąc? Lepsza miłość od pieniędzy, jeśli może stoić po nią. To spadam stąd. Nie, niech bawią się, bawią, spadam stąd. Kiedy jest coś, nie potrzebują mnie już. Ta, a ja lecę sobie w słońcu, nawet gdzie znajdę cię. Kurczę, tu za szybko leci złoto. Wszyscy pędzą, po co nie wiem. Niech im będzie. A to on jest jakby wrogiem chyba. O, całe złoto. Oni złota nie potrzebują! O! On chce mieć całe złoto, a mu nie wystarczy. To gorączka złoto, a ja leżę sobie w słońcu. Niech znajdzie się to gorączka złota. Wszyscy pędzą, po co nie wiem. Niech im będzie. To gorączka złota. Ja leżę sobie w słońcu, nawet gdzieś znajdzie. Kurczę, ta gorączka złota. Wszyscy pędzą, po co nie wiem. Kim będzie. Nie wystarczy. Co? O. Domek złoty! Ja cię. Pokona go. Co? To story. A czy była to historia? Wszystkie złoto.
Nie, najlepsze. A to delikatna muzyka. Co? No i dobrze. Złoto to zło same. O, najważniejsze to życie. Naprawdę. Dobra, my oglądamy historię jego. Czy to film? To jakiś film jakiś. Oj, co? To jest ten koniec? Co się stało? Co to jest? Czy on chce, aby on to powstrzymał? Kluczyk! Od dawna taki złoty. A on będzie to otworzyć. I co się stanie? Wyskoczy potwór! Nie. A to wyjście z tego. Rany. Oj, poleciał. Aha, znowu? Aha, nie. Okej, to było już koniec. Znowu następne. Nie, ja już mam dosyć. Chcę spokój, święty. Nie, ja już idę. Nie, ja już mam dosyć. Myślałem, że to będzie tylko sama historia, ale nie. Kurczę. Nie, ja już mam dosyć. Ja uciekam po prostu. Po prostu to jest głupie po prostu. Fortnite 2, jejku. Ja, raczej Fortnite głupi. Raczej Fortnite zmiatanie. Ale nie no. Niech oni się bawią, a ja sobie pójdę. Nie no, ja już mam dosyć. Nagrywanie rozrywki zostało wznowione, ponieważ zablokowane. Co? A, niech będzie spokój.
Dobrze, najlepiej to... Aha, nie mogę tańczyć. A, czy jest zablokowane. Ale dobrze, niech oni się bawią. Okej. Chwilę, to jeszcze nie koniec. Okej, ja już wam to zostawiam. Rany. Okej, ja już to wam pokażę. I co się stanie? Aha. Ale naprawdę oni to przeszkadzają. Aha, czyli tak, tak. Wow. Okej, nie, ja już nie wytrzymam z tego filmu. Jaki to jest... No i co się dzieje? Nie wiem, co się dzieje. Jakaś dziewczyna. Niech będzie ciąg dalszy nastąpił. Proszę, bo ja już mam dosyć. A nie wiem, co musiało się to pojawić. Chwila, czy nie mogłem zrobić? O tak? Naprawdę? Serio? Okej, nie, ja już mam dosyć. Okej, mam nadzieję, że wam się film spodoba. Ja idę tu. Najlepszą imprezę, nie na Fortnite 2, bo to jest po prostu, mam to gdzieś. No cóż, będziemy się żegnali i do następnego filmu. Rozbijacie na mojego Discorda, bo naprawdę jest dobrze. A może jeszcze będzie tutaj napisane. Więc cóż. Ja idę tu. Widzimy się już jutro może w następnym odcinku. Wow. Ale cóż. Do zobaczenia i cześć. Ja mam to gdzieś.
Nie, nie będę tu iść. Nie no, ja już mam dosyć. Do zobaczenia i ejo. Oraz zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Ja tutaj nie będę tutaj wchodził po prostu źle. Aha, ktoś jeszcze mówi przez mikrofon. Nie, ja już mam dosyć. Widzimy się już w następnym odcinku. Ejo.